Moda na nocne zwiedzanie muzeów spotyka się z dobrym odbiorem wśród mieszkańców. Atrakcje przygotowane z tej okazji na sobotni wieczór zachęciły do odwiedzenia murów muzeum wielu jaworznian. Niestety pogoda nie pozwoliła wzorem lat ubiegłych na plenerowy piknik przed budynkiem. Ograniczono się do animacji wewnątrz budynku, co nie umniejszyło atrakcyjności tego wieczoru. Przedstawiciele Bractwa Rycerskiego zmagali się w pokazowej walce w muzealnych komnatach. Fabryka Talentów przedstawiła w programie artystycznym talenty muzyczno-wokalne swoich uczniów.
Takie zabujanie. Lubię, kiedy ktoś buja w obłokach jak ja. Lubię to, co zabujane. A najlepiej, gdy buja jak bujam ja. Już pierwsze takty, czujny rytm i dźwięk. Lubię najbardziej, gdy zabujają mnie.
Oprócz tego był też pokaz kaligrafii Mateusza Wolskiego oraz warsztaty garncarskie, gdzie można było spróbować swoich sił w lepieniu garnków.